Skuteczne zwalczanie szkodników rzepaku zaczyna się od prawidłowego monitorowania ich obecności. To pierwszy, najważniejszy krok, by uniknąć strat plonów i konieczności nadmiernego stosowania środków ochrony roślin. Jedną z najprostszych, a zarazem najskuteczniejszych metod są żółte naczynia. Ustawiamy je około 20 metrów od brzegu pola, najlepiej od strony nieużytków lub drzewostanów. Tam zimują szkodniki takie jak chowacz brukwiaczek czy chowacz czterozębny. W naczyniu powinna być woda z dodatkiem odrobiny płynu do mycia naczyń, a gdy spodziewamy się przymrozków, możemy ją zastąpić zimowym płynem do spryskiwaczy. Umożliwia to skuteczne odłowienie szkodników. Dla chowacza brukwiaczka próg ekonomicznej szkodliwości to 10 chrząszczy w ciągu 3 dni w żółtym naczyniu lub 2 do 4 osobników na 25 roślinach podczas lustracji. Dla chowacza czterozębnego 20 chrząszczy w ciągu 3 dni w naczyniu lub 6 na 25 roślinach. Pamiętajmy, że przekroczenie tych wartości oznacza konieczność szybkiego zabiegu, zanim samice złożą jaja. Pierwsze naloty chowaczy mogą rozpocząć się już, gdy temperatura powietrza osiąga 10 do 12 stopni Celsjusza, a gruntu od 5 do 7 stopni. To zwykle koniec lutego lub początek marca, jednak łagodne zimy mogą przyspieszyć ten proces. Drugą metodą jest lustracja roślin. Polega na dokładnym obejrzeniu 25 roślin w różnych częściach pola. Czasem przyda się lupa. Niektóre chrząszcze są małe i trudne do identyfikacji. Dzięki wnikliwym lustracjom możemy wykryć również inne szkodniki jak słodyszek rzepakowy, próg szkodliwości w zależności od fazy rozwojowej rzepaku. BBCH 50-52, 1-2 chrząszcze na jednej roślinie. BBCH 55-59, 3 do 5 chrząszczy na roślinie. Chowacz podobnik, 1 chrząszcz na jednej roślinie. Pryszczarek kapustnik, jedna muchówka na 3-4 rośliny. Pomocna może być również mniej popularna, ale skuteczna metoda – czerpakowanie. Wykonujemy około 25 uderzeń czerpakiem, idąc od krawędzi w głąb pola. To pozwala ocenić ogólną liczebność owadów i zidentyfikować, które gatunki występują na plantacji. Pamiętaj, skuteczna ochrona insektycydowa rzepaku to przede wszystkim czujność, regularna obserwacja i wiedza, bo zabieg musi być wykonany na czas. Zbyt późne przystąpienie do zwalczania szkodników może oznaczać jego mniejszą efektywność.